My z wiekiem naturalnie tracimy mięsień, tak? To jest proces sarkopenii, tracimy ten mięsień, a pamiętajcie, że mięsień też powoduje szybki metabolizm, bo mięsień spala trzy razy więcej kalorii niż tkanka tłuszczowa. Czyli jak macie mniej mięśnia, to zwalnia Wam metabolizm. Zobaczcie, to się wszystko naturalnie dzieje z wiekiem, tak się starzeje Wasze ciało. Co zrobić, żeby temu zapobiec? No trzeba odbudować ten mięsień. I teraz oprócz tego, że z wiekiem tracimy naturalnie mięsień, że z wiekiem tracimy insulinowrażliwość i organizm daje sobie radę z węglowodanami, to jeszcze z wiekiem my tracimy gęstość kości. Jest to znowu związane ze spadkiem estrogenu. Tracimy gęstość kości nawet o dwadzieścia procent, czyli my jesteśmy bardziej narażone na osteoporozę. Ja wiem, że to jest cicha choroba, nic nie boli. Trening oporowy wzmacnia nam zarówno kości, jak i mięśnie. Ilość mięśnia, czyli dużo mięśnia, mało tkanki tłuszczowej, powoduje szybszy metabolizm, szybciej trawimy, a to są czynniki młodości metabolicznej, czyli ja mam czterdzieści osiem lat metrykalnie, ale mój wiek metaboliczny jest trzydzieści pięć lat.